Cześć! Od razu mówię, że pierwsza zajmuję łazienkę. Halo? Jest ktoś w domu? Zwariowałeś! Chcesz, żebym zawału dostała? Przecież pytałam się, czy jest ktoś w domu. Czemu się nie odzywasz? Hmm. Co tak leżysz?
No tak sobie leżę.
Tak będziesz leżał?
Mhm. Zostawisz mnie?
Agata? Gadaliście?
My? Nie ma nas.
Gdzie on jest?
Ale to co? Co?
Wstawaj. Wstawaj, co się patrzysz?
Jezu, zostaw go!
Spokojnie, wstaję.
Posłuchaj mnie. Spójrz. Nigdy więcej się do niej nie zbliżaj, rozumiesz? Nigdy więcej.
A, przestań!
Powiedziała ci, tak?
Nie będę się powtarzał, powiedziałem nigdy więcej.
Ludzie, co jest grane? Spać mi nie dajecie.